Usprawiedliwienie. Widzisz, Panie Boże, mówił ktoś przed Bożym Sądem, zachowywałem wszystkie Twoje przykazania. Nie uczyniłem nigdy nic złego. Nie popełniłem w całym moim życiu większej niesprawiedliwości. Byłem zawsze uczciwy i wypełniałem sumiennie Twoje obowiązki. Widzisz, Panie, moje dłonie są czyste. Bez wątpienia, powiedział Pan Bóg. Twoje dłonie są czyste, ale twoje dłonie są również puste. Gromadźcie sobie skarby w niebie.